Mamy wiosnę, a wiosna to idealny moment na wymianę filtra w rekuperatorze, który po zimie jest zapewne koszmarnie brudny, co może mieć wpływ na przepływ powietrza, a co za tym idzie na pogorszenie sprawności całej instalacji, no i na zwiększone zużycie energii. Czy wymiana filtra w rekuperatorze jest trudna? Nie. Czy można to zrobić w 5 minut? Tak. A jak? Ano tak, że bierzecie marker, to jest wbrew pozorom ważny krok. Idziecie do swojego rekuperatora i otwieracie od niego drzwiczki. Następnie, to jest bardzo, bardzo ważne, przyglądacie się, w jaki sposób jest włożony stary, brudny filtr i w którą stronę są skierowane narysowane na nim strzałki. Jak już to zrobicie, to bierzecie ten nowy, czysty filtr i tymże markerem, który ze sobą przynieśliście, zapisujecie na nim bieżącą datę na tym filtrze, ponieważ dzięki temu potem w przyszłości będzie Wam łatwiej sprawdzić, kiedy dokładnie został on wymieniony. Potem wyciągacie ten stary, brudny filtr i w dokładnie ten sam sposób na jego miejsce wkładacie ten czysty, nowy filtr. No i zamykacie drzwi od rekuperatora. I już, brawo, filtr w rekuperatorze wymieniony. Została do zrobienia jedna rzecz, mianowicie w aplikacji trzeba zresetować licznik zużycia filtrów. I jak to zrobić? Ano tak, że podchodzicie do panelu sterującego od swojego rekuperatora. Przechodzicie sobie na ten ekran tutaj główny. O, właśnie tak. Klikacie ten środkowy przycisk i potem delikatnie przytrzymujecie przycisk ustawienia, ponieważ tym sposobem przejdziecie do ustawień zaawansowanych. I tutaj musicie przejść na drugą stronę, kliknąć potem przycisk filtry i kalibrację filtrów czystych i zaakceptować. I już, brawo! Wymiana filtra w rekuperatorze zakończona pełnym sukcesem.